Siema. Jak usunąć zbędne osoby ze zdjęcia? Na pewno nieraz sobie zadawaliście takie pytanie. Ja Wam pokażę, jak to zrobić, także zaczynajmy. Ok, mam tutaj przygotowane trzy zdjęcia. Jedno, drugie, trzecie i na każdym z nich pokażę Wam, jak usunąć coś, kogoś, tak żeby po prostu... Pokazuję Wam, że to nie działa tylko w jednym miejscu, tylko na większości zdjęć. Oczywiście nie zawsze, bo to też zależy od tego, jak zróżnicowane są piksele wokół tej rzeczy, którą chcemy usunąć. Czym jest mniejszy kontrast, czym jest większy kontrast, czym jest mniej zróżnicowanych pikseli wokół obiektu, który chcemy usunąć, tym wyjdzie to lepiej. Także zobaczycie to na pewno w praktyce. Tutaj pierwsze zdjęcie, które będzie najłatwiejsze, usuńmy ten kabel. Wydaje mi się, że będziecie w stanie to odwzorować też w łatwy sposób, także potem już jakby swoje kolejne rzeczy będziecie robić. Klikamy. Musimy wybrać oczywiście tą opcję, czyli pędzel korygujący. Klikamy na zdjęcie, pojawi nam się okienko, klikamy OK. I teraz mając tą opcję, czyli punktowy pędzel korygujący, mamy takie kółeczko jak przy pędzlu zwykłym. I teraz możemy sobie oczywiście zwiększać i zmniejszać, tak jak to jest przy zwykłym pędzlu, i po prostu musimy przejechać, zakryć ten obiekt, który chcemy usunąć. Oczywiście nie cały, możemy na przykład zrobić to tutaj i widzicie, że nam usunęło. Oczywiście tutaj zawsze albo zazwyczaj zostaną takie niedociągnięcia. Wystarczy, że sobie weźmiemy, klikniemy i powinno nam usunąć. Czasem będzie to bardziej się dało zniknąć, czasem mniej, czasem nie będzie się dało, bo tak sobie program wymyśli. To też jest zależne od natężenia tych pikseli i od tego, jak program to przeliczy. Możemy sobie zrobić to jakimiś takimi rzeczami. Jeżeli na przykład takie coś nam zostanie, to możemy zawsze wykadrować sobie, zmniejszyć obszar roboczy do takiego i wtedy mamy usunięte, tak? Dobrze, no to pojedźmy dalej. Mamy wybrany pędzel korygujący i usuńmy ten kabel cały. Możemy nawet jednym ciągiem pojechać, zobaczymy, co to się stanie, tak? Widzicie, że tutaj nam wzięło piksele z dalszej części, z około i mamy tutaj z butelki, ale oczywiście możemy sobie to też usunąć. I widzicie, że jest spoko. Teraz tutaj tą pozostałą część kabla i tą. I widzicie tutaj, jeżeli byście teraz zobaczyli sobie to zdjęcie, to nie ma tutaj śladu po tym kablu, który był, więc no, efekt jest oszałamiający. <laughs> Możemy sobie takie coś wykonać. Teraz troszeczkę trudniejsza rzecz. Są osoby i na przykład, nie wiem, nie lubimy tej pani i chcemy ją usunąć ze zdjęcia. Ja oczywiście żartuję, ale no możemy tak zrobić. Tak samo wybieramy sobie pędzel korygujący, przybliżmy sobie troszeczkę Ctrl+, I tak samo zakolorujmy tutaj ten obrys. Widzicie, że zawsze zostaną nam jakieś tam niedociągnięcia, ale to wystarczy, że sobie fajnie przybliżymy i będziemy robili to i będzie ok. Także widzicie, że po tej osobie już nie ma śladu. Czasem mogą właśnie wyjść takie rzeczy jak tutaj teraz, ale jak najbardziej ok. Następne zdjęcie, ostatnie, chyba najbardziej, że tak powiem, wymagające. Oczywiście pracujemy na tej warstwie, na której chcemy to oczywiście zrobić. Mamy pędzel korygujący i co teraz? Oczywiście klikamy to same, ta sama akcja. Teraz chcemy usunąć tego pana. Powinno nam wyliczyć dobrze, ale to też nie zawsze będzie tak, jak chcemy. Także spróbujmy go po prostu całego zaznaczyć i widzicie, że robi nam trochę krzywo. To też nie zawsze zrobi tak samo, także można sobie próbować troszeczkę inaczej, troszeczkę tutaj w lewo, troszeczkę w prawo i widzicie, że za każdym razem jest jakoś inaczej. Spróbujmy to po prostu metodą prób i błędów. O, widzicie, że teraz nam bardzo dobrze zrobiło. I oczywiście teraz możemy jeszcze sobie przybliżyć i użyć drugiego narzędzia, które będzie podobne i dobre w tej sytuacji. Przytrzymujemy łatka i teraz zaznaczamy po prostu tą część i widzicie, że nam troszeczkę poprawiło. Tak samo tutaj. Ok. Jest leciutki ślad, ale wydaje mi się, że nikt nie zauważy, że tam była jakaś osoba. Możemy sobie też w takiej sytuacji zrobić taki kolejny efekt, czyli wziąć zaznaczenie, po prostu skopiować tą część, Ctrl J i nałożyć ją tutaj. I widzicie, że teraz nie ma żadnego problemu. Wydaje mi się, że jest to bardzo prosta czynność, bardzo proste narzędzie, bardzo prosta funkcja. Będziecie mogli sobie to sami ogarnąć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przetestujcie, dajcie znać, czy się udało. I widzimy się już jutro. Cześć!